Witam, z tej strony WBszakal, mamy kolejny unboxing, tym razem statywu. Zobaczymy, jak go tu otworzyć bezpiecznie. <laughs> Dwa palce mi się nakręciły. Dobra, otworzyliśmy w miarę bezpiecznie słynnymi nożyczkami do unboxingu u mnie. O. Dobra, zobaczymy o co kaman i jak to wygląda. Bo to ma być mały statyw do telefonu, dzięki któremu będę mógł kręcić tu unboxingi. Coś tu mamy jeszcze? Tu już nic nie mamy. Mamy... A, czyli to trzeba rozerwać. Dobra. Mniej więcej coś takiego. Spróbujemy to rozstawić. O. Trochę będzie mordęgi, ale myślałem, że się nie uda. Mamy tu taką część, którą przykręcimy tutaj. Z tego co widzę, to chyba dobrze nawet mi się kręci. Dobra. Aha. Rozstawimy sobie nóżki. Dobra, mniej więcej mamy statyw specjalny do nagrywania unboxingów. To tak wygląda. Nóżki mamy bardzo giętkie. Dzięki temu możemy przymocować telefon, kamerę. Ja akurat wybrałem to dla telefonu, bo będę mógł to wpiąć elegancko. Nóżki są bardzo giętkie, naprawdę. O, zobaczcie sobie, mogę wyginać je w różne kierunki. O, i ustawić tak, jak mi pasuje. Więc osobiście polecam ten statywik, jeżeli ktoś chce kręcić unboxingi z telefonu lub z aparatu cyfrowego. <clears throat> Powiem tak, że koszt takiego statywiku to śmieszne pieniądze, około 9 zł. I można sobie bardzo szybko kupić na eBayu. Przesyłka idzie w ciągu, żeby nie skłamać wam, mi doszła w ciągu 2 tygodni. Na eBayu tam jest chyba, z tego co pamiętam, do 30 dni roboczych. Zależy od wysyłającego i od firmy. Nieraz jest do 48 dni.
Mi przyszła przesyłka dokładnie w 2 tygodnie, więc no moim zdaniem bardzo fajny statyw i myślę, że będzie bardzo mi się podobał i ogólnie będzie przydatny, jeżeli chodzi do nagrywania unboxingu, bo będę mógł sobie ustawić telefon tak, jak mi pasuje i włączyć nagrywanie i będę mógł komentować i przy okazji będę miał dwie ręce, żeby rozpakować przesyłkę. Więc zapraszam do lajkowania, subowania. Pozdro WBszakal. Do zobaczenia w kolejnym unboxingu.